Dzień dobry Państwu. Dlaczego ta nieszczęsna elita, jak się zwykło mówić, elita intelektualna poleciała do Smoleńska? Gdyby była to elita intelektualna, to by nie poleciała, co zaraz wytłumaczę. Jeśli bowiem chodzi o intelekt, to należy przyjąć kwestię rozstrzygnięcia, bo intelekt rozstrzyga między tym a tym, w czym ma mu pomóc mądrość i doświadczenie, także z rejestru duchowego, bo jakże ważny jest silny duch narodu. Z tego błędu w kwestii rozstrzygnięcia zrodziła się tragiczna katastrofa. Zginęło wielu ludzi, w tym prezydent. Żadna polska delegacja nie powinna postawić stopy w Smoleńsku bez względu na wszystko. PiS buduje państwo katolickie i odwołam się teraz do tego, co mówi Biblia w tej sprawie. Dwa bardzo ważne argumenty. Kiedyś spotkałem księdza, z którym zawiązałem rozmowę i on cytował mi Jezusa. Podobno Jezus powiedział te słowa. Żal po śmierci i pogrzebowy lament zostawiam dla tych, którzy już za życia umarli. I drugi cytat, parafraza z Mateusza 23:29. Ci, którzy stawiają pomniki pomordowanym i sprawiedliwym, gorsi są od tych, którzy ich pomordowali. Do tego cytatu wrócę jeszcze na końcu. Omówmy teraz te cytaty. Nie mamy wpływu na to, że ludzie odeszli i nie można karmić siebie oraz innych, a w szczególności narodu, rozpaczą z powodu śmierci, gdyż wszelka troska zawsze musi być kierowana w stronę żyjących, potrzebujących naszej opieki. W szczególności, jeśli dotyczy to elity intelektualnej, która o naród musi się troszczyć. Zmarłym nie zdołamy już bowiem pomóc. Trzeba patrzeć w przyszłość. Dlatego też społeczeństwo silne w duchu przywódcy nie może budować tożsamości narodowej na rozpaczy, która rodzi nienawiść, nie ucząc ludzi wybaczenia. Ile byśmy nie wspominali i nie płakali nad ofiarami zbrodni w Smoleńsku, która już jest dzisiaj podwójna, zwielokrotniona, to niczego nie zmienia. Należałoby natychmiast wybaczyć oprawcom i zapomnieć, budując nowe, zdrowe społeczeństwo, które bohaterów będzie wyłaniało ze swego krajobrazu społeczno-kulturowego. Ludzi dzielnych i odważnych, gdyż tylko odważny potrafi wybaczyć.
Tchórz będzie zawsze zionął nienawiścią. Bez podtekstów. Nowe i dobre społeczeństwo, które nie boi się rodzenia prawdy i patrzy w przyszłość, a nie do grobu. Bo to nas zaprowadzi ta polityka jedynie do zbiorowej mogiły, w której już prawie leżymy. Mowa o społeczeństwie, które realizuje postęp kulturowy, otwierając się na prawdę i nie bojąc się zapłodnienia intelektualnego i moralnego. Społeczeństwo takie wreszcie zrobi doskonały pożytek ze zła moralnego, bo jeśli zło moralne nie uczestniczy w procesie kulturowego postępu, zmaterializuje się w postaci zła destruktywnego, wróci, wywoła wojnę i konflikt, jak ten obecnie. Więcej na ten temat dowiesz się z filmu, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Wróćmy teraz na chwilę do tego cytatu Mateusza 23:29. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych. I mówicie, gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przeto sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Co to tak naprawdę oznacza? Trzeba użyć pewnej metafory do czasów dzisiejszych. Załóżmy, że dzisiaj przychodzą ludzie, którzy wskazują na zmiany, rzucają światło na zaciemniony obszar naszego doświadczenia, oświecają nas. Są swego rodzaju prorokami, wskazują na nasze błędy. Takich ludzi wykluczamy, takich ludzi niszczymy, mimo że oni chcą dokonać kulturowego postępu. Takie społeczeństwo powinno być budowane. Jeśli społeczeństwo nie otwiera się na prawdę, na jej rodzenie i nie realizuje postępu kulturowego, z wykorzystaniem moralnego zła, wojna wybuchnie, stworzy się konflikt i powtórzy się sytuacja dziejowa, a nam pozostanie jedynie uczestniczenie w kolejnych pogrzebach. Weźmy jeszcze Mateusza 23:25. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo dbacie o czystość zewnętrznej strony kubka i misy, a wewnątrz pełne są one zdzierstwa i niepowściągliwości. Faryzeuszu ślepy, oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta. Tak też z powodu błędów w myśleniu zginęli ludzie, a można było zrobić niewielką uroczystość w kraju. To zdecydowanie by wystarczyło, bo nie tylko nie wskrzesimy już tamtych ludzi, ale nie zbudujemy też nowej tożsamości narodowej. To trzeba zrozumieć, że pamięć to jest jedno, ale rygorystyczna i radykalna pamięć ujawniona w tej formie nie zaprowadzi nas absolutnie do niczego. I tak powstał nieszczęsny cyrk, łącznie z tym skandalem na Wawelu i rocznicami smoleńskimi. Gdy tymczasem prezydent odszedł, bo miał niedorzecznych doradców i to trzeba jasno powiedzieć. I z tego powstała cała ta katastrofa, bo państwo musi rosnąć w duchu, nawet jeśli wydaje się, że owa duchowość przynosi rewolucję. Naprawdę szkoda, ale rządzić musi człowiek mądry, człowiek głęboko rozumiejący, człowiek oświecony, który wie, w którą stronę prowadzić swoje państwo i swój naród. Ile byśmy tych kości nie wykopali z ziemi, to będziemy się jedynie pogrążać w rozpaczy i nienawiści, domagając się zadośćuczynienia i sprawiedliwości, stawiania pomników. Gdy tymczasem, gdy pojawiają się prawdziwi bohaterowie, ci ludzie, którzy chcą kulturę podnieść do góry, to przepędzamy ich. Wolimy za to klękać przed tymi bohaterami, którzy polegli. Dlatego warto zadać pytanie, czy sami jesteśmy sprawiedliwi? Czy sprawiedliwość może nas dosięgnąć? Czym jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość jest równością. Jesteśmy równi jedynie w obliczu śmierci, a więc otwarcia siebie na zapłodnienie intelektualne i moralne, w obliczu ujawnienia argumentu o wyższym gradualizmie. To jest sprawiedliwość. A jeśli się nie otwieramy, jeśli poszukujemy jedynie możliwości do kształtowania systemu w duchu jakiegoś zgorzkniałego totalitaryzmu historycznego, bo tak to trzeba nazwać, to stworzymy jedynie przyczynek do kolejnej wojny, by znowu pogrążyć się w dziejowej rozpaczy. Zatem jeśli PiS to jest partia, która chce budować kraj w duchu wartości chrześcijańskich, to zdaje się, że nie do końca rozumie, czym te wartości są, bo ja akurat staram się interpretować je w duchu etyki świeckiej.
Ale jeśli żal po śmierci i pogrzebowy lament zostawiam dla tych, którzy już za życia umarli, to jest to rzeczywiście jakaś przesłanka, zdaje się, od chrześcijańskiego proroka, którą państwo mogłoby wziąć pod uwagę, bo jest to także paradygmat etyki świeckiej, który należy traktować poważnie. Niechaj Polska nie będzie wreszcie krajem żałosnych cierpiętników, ale silnych ludzi, którzy potrafią podnieść się z kolan. Jesteśmy w swego rodzaju historycznym kole zaniedbań, z którego nie potrafimy się wyrwać i dlatego wiecznie, nie realizując postępu kulturowego, wpadamy w pułapkę jakiejś katastrofy. Taka epoka, jakich ma filozofów. Chwała prawdziwym bohaterom i ludziom głęboko rozumiejącym. I już dosłownie na koniec cytat z Mateusza 23:27. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. Nie ulega wątpliwości, że większość ludzi naszego nieszczęśliwego świata ma o wiele więcej do powiedzenia zmarłym niż żywym. Jest w tym fenomenie coś niebywałego, a jaka wielkoduszność! Gdy ozłocone promienie obojętności oddają honory truchłu, od którego nie usłyszą już prawdy, usprawiedliwiając swoją niewierność wielkodusznym egoizmem. Głęboko skrywane, arbitralnie egotyczne pobudki nie obawiają się już dotknięcia do żywego, poruszenia niepokojącego dialogu, rozdarcia wrażeń emocjonalnych, intelektualnych i psychicznych, jako przyczynku do redukcji patologicznego czynnika doświadczenia. Ile zaś można ugrać dla siebie i pokazać wszystkim naokoło, żeśmy tacy uczciwi i kochający. To przychodzi bez trudu, bo przecież miłość, troska o szczególnej konotacji, wymagająca wysiłku, jest poza zasięgiem i możliwościami ludzi, których życie jest ogólnie rzecz biorąc tragicznym konfliktem. Z tego miejsca chciałbym także zachęcić Państwa do zakupu mojej książki Raj utracony po polsku i po angielsku Unde malum, bo ten cytat, który właśnie przedstawiłem, pochodzi z tej książki. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia. Kłaniam się.